Witajcie, kochani. Dzisiejszy temat naszego podcast, podcastu będziemy zgłębiać temat, który dotyka wielu osób. Porozmawiamy o różnicy między nieśmiałością a zagubieniem. To są dwie różne rzeczy, które są bardzo często mylone. I zastanówmy się, jak je rozróżnić, jakie są ich przyczyny i jak sobie z nimi radzić. Na początek zdefiniujmy, czym jest nieśmiałość, a czym zagubienie. Nieśmiałość to stan, w którym osoba odczuwa lęk przed oceną innych ludzi. Może to prowadzić do unikania sytuacji społecznych, trudności w nawiązywaniu kontaktów i ogólnego takiego poczucia dyskomfortu w towarzystwie innych. Nieśmiałość jest często związana z niską samooceną i lękiem przed negatywną oceną. Natomiast zagubienie jest stanem, w którym osoba nie wie, co robić, nie ma jasno określonych celów i kierunków w życiu. Może to być wynikiem braku pewności siebie, braku doświadczenia, trudności w podejmowaniu decyzji. Zagubienie często wiąże się z poczuciem braku kontroli nad własnym życiem i taką ogólną dezorientacją. Nieśmiałość może mieć wiele źródeł. Badania sugerują, że nieśmiałość może być dziedziczona. Pewne cechy osobowości, takie jak tendencja do lęku, mogą być wrodzone. Ważny jest także sposób wychowania. Ma ogromny wpływ na naszą pewność siebie. Dzieci wychowywane w surowych, krytycznych lub nadmiernie y, ochronnych domach mogą być bardziej narażone na nieśmiałość. No, ważne są też nasze doświadczenia życio- życiowe w szkole czy odrzucenie przez rówieśników mogą prowadzić do rozwinięcia nieśmiałości. Zagubienie może wynikać z takich kolejnych, innych zupełnie czynników, jak brak wsparcia ze strony rodziny, przyjaciół. Mogą te osoby czuć się zagubione, zwłaszcza gdy muszą podejmować ważne życiowe decyzje. Presja społeczna. Społeczeństwo wywiera ogromną presję na osiąganie sukcesów. I ci, którzy nie spełniają tych oczekiwań, mogą czuć się zagubieni.
Zmiany życiowe. Przejścia takie jak zmiana pracy, zakończenie związku, przeprowadzka do nowego miasta, do nowego domu mogą powodować uczucie zagubienia. I to jest normalne. Najważniejsze, abyśmy umieli nazwać stan, który odczuwamy. Jak rozpoznać, czy jesteś nieśmiały, czy zagubiony? To może być kluczowe do znalezienia odpowiedniego sposobu do poradzenia sobie w trudnych sytuacjach. I oto kilka takich wskazówek, które mogą się Wam przydać. Nieśmiałość, czyli jeśli unikasz sytuacji społecznych, czujesz się niekomfortowo w grupie ludzi, obawiasz się oceniania, masz trudności z nawiązywaniem nowych kontaktów, prawdopodobnie zmagasz się z nieśmiałością. Jeśli masz trudności z podejmowaniem decyzji, czujesz, że nie wiesz, co robić ze swoim życiem, brakuje ci celów i kierunku, może to oznaczać, że jesteś zagubiony. Jak radzić sobie z nieśmiałością? Może to być trudne, ale nie jest niemożliwe. Stopniowe wystawianie się na sytuacje społeczne jest istotne. Zaczynaj od takich małych kroków. Rozmowy z pojedynczymi osobami, a potem stopniowo zwiększaj poziom trudności i zaczynaj rozmawiać w grupie. Budowanie pewności siebie. Pracuj nad swoją samooceną poprzez rozwijanie swoich umiejętności i osiągania małych sukcesów. O budowaniu pewności siebie mówiliśmy w pewnym podcaście i webinarze. Można także dla osób, które chcą pójść na terapię, zastosować terapię poznawczo-behawioralną. Ona jest najbardziej skuteczna w leczeniu nieśmiałości. Jak radzić sobie z zagubieniem? Znajdź wsparcie. Porozmawiaj z bliskimi, którzy mogą Cię wesprzeć i pomóc znaleźć kierunek. Nie bój się. Zdefiniuj swoje cele. Poświęć czas na zastanowienie się, co chcesz osiągnąć w życiu i jakie kroki musisz podjąć, aby to osiągnąć. Porozmawiaj o tym z kimś z rodziny albo z przyjacielem. Szukaj też inspiracji. Czytaj książki, słuchaj podcastów, uczestnicz w warsztatach, które mogą Cię zainspirować, pomóc znaleźć pasję, a przede wszystkim będą Ciebie rozwijać. Ten rozwój osobisty jest bardzo istotny i jest bardzo dostępny w dzisiejszych czasach.
Podzielę się teraz kilkoma historiami osób, które zmagają się z nieśmiałością i zagubieniem i jak udało im się przezwyciężyć te trudności. Ania była zawsze nieśmiała i unikała spotkań towarzyskich, ponieważ miała trudności z nawiązywaniem nowych znajomości. Dzięki terapii i stopniowemu wystawianiu się na sytuacje społeczne udało jej się zwiększyć pewność siebie i nawiązać nowe przyjaźnie. Tomek czuł się zagubiony po ukończeniu studiów i nie wiedział tak naprawdę, jaką drogę zawodową wybrać. Dzięki wsparciu mentora i uczestnictwu w warsztatach udało mu się znaleźć swoją pasję, zbudować karierę w branży I T. Nieśmiałość i zagubienie to dwie różne, ale równie trudne do przezwyciężenia stany. Kluczowe jest rozpoznanie, z czym dokładnie się zmagasz, a następnie podjęcie odpowiednich kroków. Aby sobie z tym poradzić, musimy to nazwać. Pamiętaj, nie jesteś sam i że zawsze możesz znaleźć wsparcie u bliskich, specjalistów czy społeczności, które przechodzą przez podobne doświadczenia. Dziękuję, że byliście z nami w tym odcinku. Mam nadzieję, że nasze rozmowy pomogły Wam lepiej zrozumieć różnicę między nieśmiałością a zagubieniem oraz jak sobie z nimi radzić. Jeśli macie jakieś pytania, czy chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, to bardzo zapraszamy do kontaktu. Każda uwaga z Waszej strony jest dla nas bardzo cenna. A zatem do usłyszenia w następnym odcinku.